Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek o spawaniu elektrodą i dziś mamy specjalistyczną elektrodę, znowu z firmy Castolin, bo jak wspominałem w odcinku o spawaniu żeliwa, miałem przyjemność uczestniczenia w bardzo fajnym pokazie. No i między innymi wystąpiłem takie elektrody, a nie byłbym sobą, gdybym nie przekuł tego dla Was na jakiś odcinek. Mamy tutaj dwie specjalne elektrody, a właściwie to jest jedna i ta sama elektroda, tylko o różnych średnicach. Jedna ma średnicę 1,6 mm, druga to jest 3,2. Elektrody te są potocznie zwane aspiryną, bo są jakby lekarstwem na różne bolączki. Pozwalają nam spawać stal o nieznanym gatunku, tak? Mamy jakieś dwa kawałki stali, potrzebujemy zrobić wytrzymałą spoinę, ale nie wiemy, co to jest za stal i nie bardzo możemy dobrać odpowiedniej elektrody. Wtedy sięgamy właśnie po aspirynę. Mamy na przykład do pospawania dwa różne gatunki stali. Tutaj mam taki przykład. Miałem gdzieś, a jest. To jest próbka właśnie zakoszona z testu, czyli mamy pilnik, zwykły pilnik, stal narzędziową. Każdy wie, że pilników się raczej nie spawa. Przyspawaną do zwykłej stali konstrukcyjnej. Będziemy próbowali to złamać na prasie, ale to później. Na razie jeszcze dalej o tych elektrodach. Czyli tak jak mówię, możemy spawać stal o różnych gatunkach. Dodatkowo te elektrody mają taką specyficzną właściwość, że nie robią podtopień. Co, gdy potrzebujemy coś naprawić, to ma duże znaczenie. Wracając do tej próbki, zobaczcie, tutaj została zrobiona napoina tą elektrodą 1,6. Na krawędzi tego pilnika jest to napoina wypukła, czyli możemy teraz poddać ją jakiejś obróbce i wyprowadzić tą powierzchnię. Na przykład słyszałem historię o napawaniu tłoczysk, czy jakichś tłoków właśnie przy pomocy tej elektrody. Bo jeżeli weźmiemy nawet migomat i zrobimy punkt, to bardzo często po wyszlifowaniu tego punktu na krawędzi tej spoiny powstaje no taki jakby wżer. No i tak sobie możemy punktować w koło i za każdym razem będzie taki wżer, który uniemożliwi taki sposób naprawy, tak? No a tutaj właśnie ta elektroda ma taką specyficzną właściwość, że nie robi tych podtopień. Oczywiście jest to wysokogatunkowa elektroda, czyli tworzy mocne spoiny. Jednak jak mocne te spoiny są, to chyba Wam nie powiem, bo widzę, że w tym katalogu malutkim, okrojonym akurat tego rodzaju elektrody nie ma. Za to są inne ciekawe, na przykład N6060 do napawania elementów, które są narażone na erozję, na ścieranie, czyli Tworzy bardzo twardą powłokę. Tu jest napisane 62 HRC. Tak więc też ciekawa elektroda. Mówię Wam, oni tak naprawdę tych elektrod to mają masę. Czasami jeżeli macie specyficzne zadania, to lepiej zadzwonić, dopytać się, jaka będzie odpowiednia elektroda, bo można się pogubić. Czyli my jakie mamy teraz elektrody? Oznaczenie to jest 680S, jeżeli dobrze odczytuję. No i sami widzicie, że jest też napisane, jaka biegunowość, czyli plus na elektrodzie, ewentualnie prąd przemienny. To słuchajcie, to tyle słowem wstępu. Pora tymi elektrodami pospawać i zobaczyć, czy one są faktycznie takie rewelacyjne. A na końcu spróbujemy sobie złamać naszą próbkę. Zobaczymy, czy faktycznie ta zawartość na przykład węgla z pilnika nie przeniknęła do tej spoiny i nie sprawiła to, że ta spoina jest krucha i łamliwa. Zapraszam Was na testy. Ok, przygotowałem kilka próbek. Mamy tutaj zwykłą stal czarną konstrukcyjną i stal nierdzewną. Spróbujemy to pospawać ze sobą. Mamy tutaj cienkie blachy. Jedynkę, bo często pytacie o spawanie cienkich blach, więc sobie spróbujemy jedynkę. I mam blachę 0,5 mm. Bardzo wątpię, żeby udało się to pospawać, no bo po prostu jest to już niezgodne ze sztuką, tak? Średnica elektrody jest dużo, dużo większa niż grubość tej blachy, ale jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. A także spróbujemy taki precyzyjny, szlifowany wałek napawać w jednym miejscu i zobaczymy, czy faktycznie nie robi nam podtopień. Ok, zaczynam od elektrody 3,2 i spawamy tą grubszą stal. Powiem Wam, że bardzo dobrze się spawa. Jest bardzo taki przyjemny ten łuk. Uważajcie jeszcze na jedną rzecz. Gdy ta spoina stygnie, szlaka ma tendencję do odpryskiwania, odszczeliwania. Dobrze byłoby, gdybyście mieli okulary. Nawet teraz w międzyczasie, gdy do Was mówię, myślę, że jest słychać, jak ta szlaka sobie po prostu tutaj odszczeliwuje, odpryskuje. Ale powiem Wam, że bez większego wysiłku udało mi się położyć piękną spoinę tą elektrodą. To właśnie kultura pracy tej elektrody sprawiła to, że ta spoina wygląda tak, jak wygląda. Czyli mamy jeszcze jedną zaletę tych elektrod, o której nie wspomniałem i chyba nie ma w niej jej w katalogu, że możemy układać nią bardzo estetyczne spoiny.
Ok, to zobaczymy, na co stać elektrodę 1,6. Próbujemy z blachą 1 mm. Oczywiście cienkich blach nie spawamy jednym ciągiem, bo będą nam się wykrzywiały, ale mi tu bardziej chodzi o to, czy nie będziemy się przepalać. Ta blacha jest krzywa, nie leży bezpośrednio na stole, tak więc stół nie odbiera nam ciepła z tej blachy. Więc zobaczmy, czy przepalę, czy nie przepalę. No, brakło mi elektrody. Sami zobaczcie, tu mamy naszą spoinę. Spoina jest wysoka, nawet wizualnie całkiem niezła. Ale z drugiej strony zobaczcie, że ona nawet nie jest przetopiona na wylot. Czyli jeszcze można by zwiększyć na przykład prąd, jeżeli byśmy chcieli uzyskać jakieś bardzo mocne połączenie. Ja spróbuję jeszcze pospawać tutaj z drugiej strony. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale drugi fragment ma trochę większą szczelinę i zobaczymy, czy tam przypadkiem się nie przetopię na wylot. Słuchajcie, całkiem, całkiem nieźle, aż mam takie dziwne wrażenie, że nawet tą blachę 0,5 bym umiał pospawać. Spróbujemy. No niestety, na blachę 0,5 nie mamy co liczyć, no ale byłem ciekaw, eksperyment został wykonany. No i dobrze, mamy takie uszkodzenie tutaj na tym wałku. No i chcemy je naprawić. No i dobra, coś tam napawałem. Wygląda to tak. Tutaj miałem inny punkt napawany. Jest go delikatnie widać, aczkolwiek jest on bardzo dobrze zlicowany. Po prostu wizualnie jest widać, że powierzchnie są troszkę różne. Jeżeli zaś chodzi o to, co teraz spawałem, no to tutaj mamy jakąś wadę. Jakiś por mi się zrobił, malutki. Może to być też przyczyną tego, że spawałem na tym prądzie, który miałem ustawiony do blachy jedynki.
I po prostu miałem za małe wtopienie, jeśli chodzi o ten element. Ale jeśli chodzi tutaj o krawędzie boczne, czyli to, o co nam chodziło, czyli żeby brzegi nie były podtopione, no to wyszło to całkiem dobrze. Nie wiem, czy film jest w stanie to odwzorować, ale tutaj nie ma żadnych wżerów takich typowych właśnie dla spawania, które powstają na nabrzeżu spoiny. Spróbujemy poniszczyć te dwie próbki. O ile tą stal nierdzewną ze zwykłą, to myślę, że bez problemu. O tyle ten pilnik, to mam pewne obawy, że nie uda nam się go złamać. No i słuchajcie, tak jak przypuszczałem, spoina wytrzymała bez problemu, wszystko inne się pogięło, nawet rozerwaliśmy tą starą spoinę, którą kiedyś migiem spawałem, co prawda z jednej strony, więc na pewno nie była tak wytrzymała. No ale jak widać, spoina wykonana tą elektrodą naprawdę potrafi znieść dużo obciążenia. Ok, to jedziemy z tym pilnikiem. Mam nadzieję, że się uda. Już miałem pewne obawy, że nie uda się złamać, bo ciśnienie na prasie dosyć wzrosło, ale jednak szczelił pilnik, jak widać, poza spoiną spoina wytrzymała, nie zerwała się, nie złamała się. No wiadomo, pilnik jest twardy, więc łatwo jest go po prostu złamać. Okej, słuchajcie, no to mamy testy za sobą. W takich warsztatowych czy tam garażowych warunkach to te elektrody spisują się bardzo dobrze i na pewno znajdą swoje zastosowanie przy niejednej naprawie. Jeżeli zainteresuje Was jakiś produkt z tego linku, który Wam zostawię w opisie, czy może będziecie ciekawi jakichś procesów technologicznych, bo tak jak wspomniałem chyba w odcinku o spawaniu żeliwa, firma Castolin to nie tylko produkty do spawania, ale także i sprzęt spawalniczy, ale również też usługi związane na przykład z napawaniem i to przy pomocy technologii, których pewnie wielu z Was nie zna albo nigdy nie słyszało. Tak więc dawajcie znać w komentarzach, piszcie do mnie ewentualnie na maila, czy tam Facebooka, na Messengera i będziemy próbowali coś w tym temacie ogarniać, jeżeli będzie jakieś dalsze zainteresowanie. Póki co ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.